Lubliniec. Patrz, takie odkrywki jak u nas. P R. Zrobione. Badają, co jest pod spodem, zobacz. Lubliniec. A no. Ale dwa tysiące dziewiąty. Czyli współcze-, współczesny. Filmik dookoła.
A co jest większe? Jest
Chyba Łowicz. To jest Urząd Miasta w Lublińcu. Tu mamy park.
Wyłazi na balkon, tak jak u nas.
Starostwo Powiatowe w Lublińcu. Jest humorystyczne. Skarbówka. Starostwo. Plener rzeźbiarski, dwa tysiące dwunasty rok. Co tu jest? To jakaś, jakaś gwara tu jest. Gwara.
No gwara.
Śląska chyba.
Można nauczyć gwary.
Tak, letnia szkoła gwary śląskiej.
Dobra, chyba jedziesz dalej, nie?
Tak.